Dzień dobry Państwu. E, witam ponownie. E, jesteśmy w sadzie jabłoniowym, Różowy Pąk. Pamiętajcie Państwo o tym, że w tym okresie należy pomyśleć o zastosowaniu niektórych pułapek, e, czy to feromonowych, czy też jakichś atraktantów pokarmowych do, do zwalczania, czy do monitoringu tak naprawdę, nie do zwalczania, do monitoringu e, niektórych szkodników. Chciałbym zaprezentować dwie e, typy pułapek. Jesteśmy w okresie różowego pąka, za chwilę będzie kwitnienie, mamy końcówkę kwietnia. Pamiętajcie Państwo o tym, że koniec kwitnienia, początek maja to będzie okres, kiedy należy zastosować pierwsze pułapki feromonowe do monitoringu owocówki jabłkóweczki. Najprostsza pułapka, którą możecie Państwo zastosować do, tak jak mówiłem, owocówki jabłkóweczki, to jest tak zwana pułapka typu delta, czyli taki domek. Do tego jest dyspenser, który służy do zwabiania właśnie tego szkodnika. I trzecim elementem pułapki to są powierzchnie lepowe, czy tablice lepowe, które wsadza się do środka. To jest tak naprawdę podłoga lepowa. Wsadzamy ją do środka, zamykamy ten, tą pułapkę. Dyspenser umieszczamy na specjalnym, na specjalnym druciku, na haczyku. Najlepiej robić to w rękawiczkach. Jeśli Państwo macie do zawieszenia jedną tylko, jeden typ pułapki, to można dotykać to palcami. Natomiast jeśli macie kilka, kilka gatunków w tym samym czasie wieszacie, to dobrze jest to zrobić w rękawiczkach i zmieniać rękawiczki po każdym dotknięciu poszczególnych dyspenserów, dlatego że celem jest odławianie tylko jednego gatunku. Po umieszczeniu na druciku, na końcu drucika, przekładamy go przez otwór, który znajduje się tutaj w górnej części i możemy zawieszać na roślinach. Pamiętajcie o tym, żeby nie kłaść dyspensera na, na podłogę lepową, dlatego że te dyspensery się brudzą, one się w, obtoczą w kleju, a tablice lepowe można zmieniać częściej po tygodniu. Jeśli jest bardzo zabrudzone, jeśli jest bardzo dużo szkodników, można, można się pozbyć starej tablicy i założyć nową. A dyspenser zostaje ten sam. Działanie takiej pułapki, takiego dyspensera to jest około czterech tygodni. Po czterech tygodniach możemy zmieniać dyspenser razem z podłogami.
Druga z pułapek, którą chciałbym dzisiaj Państwu pokazać, to jest dość nietypowa pułapka, dlatego że również szkodnik, który, szkodnika, którego możemy odławiać przy użyciu tej pułapki, nie występuje dość powszechnie, chociaż coraz więcej mam informacji z Polski, że, że pojawia się w, w naszych sadach, szczególnie starszych, albo w sadach, które są blisko jakichś starych zadrzewień albo lasów. To jest pułapka na rozwiertka nieparka. Rozwiertek nieparek to jest ogłodek, kornik, który żeruje w drewnie, w pniu, drąży korytarze, powoduje ogłodzenie roślin i e, zahamowanie wzrostu e, roślin. Jak wyglądają takie pułapki? To są pułapki czerwone. Składa się je w ten sposób, w sposób taki krzyżowy. To są płaskie powierzchnie. Tutaj elementem, który przywabia, jest barwa oraz atraktant. W dolnej części takiej pułapki umieszczamy taki pojemnik, w którym właśnie będzie można wlać atraktant. Umieszczamy go tutaj w dolnej części. Do środka wlewamy, wlewamy właśnie ten atraktant. Natomiast od góry druty, które pozwolą nam na zawieszenie pułapki na drzewie. Tak wygląda ta pułapka. Dziękuję Państwu serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia.